Ja już umarłem, nie da się mnie zabić. Czuję się jak najsilniejszy żywioł i nie ma żywiołu, który mnie pokona. Ja klęczałem, klęczałem przed zakładem psychiatrycznym ze skierowaniem do Tworek i prosiłem Boga o wybaczenie.
A ty jesteś osobą religijną?
Tak, 5 sierpnia.
A jak postrzegasz Boga?
No to jest szef wszystkich szefów, nie?
Tak, ale co, personifikujesz tą moc?
Towarzyszy mi każdego dnia od momentu, kiedy wstałem z kolan przed zakładem psychiatrycznym. Nie wszedłem tam, nie przekroczyłem bramy tego zakładu w Pruszkowie Tworki. Ja się tak obwiniłem za to wszystko, że to moja wina. To moja wina, że zaufałem. Nie było mowy o podpisywaniu jakichś umów, o zakazie konkurencji i tak dalej, i tak dalej, bo wspólnik to wspólnik. Kto by pomyślał, że wspólnik może działać na szkodę spółki? No to tak nie dzieje. Tym bardziej, że Kamil nie lubi bełkotu korporacyjnego. Już na początku, nawet mamy to w mailach, nie ma opcji po podpisywaniu żadnych dokumentów. To jak gdybym ja poszedł w to, bo na początku tak było, to on od razu by odrzucał, w ogóle nie chce gadać dalej. Ja mówię, dobra, kto nie ryzykuje, szampana nie pije. Uważam go za wybitnego twórcę, bo oglądałem go tak, jak oglądam Patryka Vegę, analizuję technikę, wykonanie, sztukę. Podziwiam jednego i drugiego jako twórczość. Widzę tylko te dobre rzeczy.